Były potężniaczki z Isamu. A dzisiaj wlatuje potężniak, najprawdopodobniej z botami, ale przygotowałem fajną battle. Zostało mi ponad 7 kloca i wlatuje za wszystko. Underek. Zobaczcie jaki. Zaczynamy Ratlesem. 2 razy 5% Asimov, zwykły breakout, Jester breakout. 2 razy All-Star na buście. Jeden na Jesterku, Retro Boost, Retro Jester. Hydra 2 razy zwyklak. Bravo Weapon zwyklak. 3% Howl i na końcu Infernal na buście. Strasznie zróżnicowana battle. Strasznie zróżnicowana, szczerze mówiąc, może być ciekawie. Zobaczmy. Zobaczmy, jak dzisiaj zaczniemy. No jaka passa się utrzyma. Mam nadzieję, że tutaj coś wpadnie, bo zaraz będę zmuszony do sprzedania karambita, ale na spokojnie, Pandory wiszą, a wupka wisi, tak jak mówiłem, będę tworzył setup. Po moim powrocie zobaczymy, co z tego wyjdzie. No ale Ratles nie zaskoczył. Szkoda, że u Isamu nie wleciał ten motylek. Okej, mamy dwa kałachy, w sumie skrzynia za trzy dyszki, no ładnie wypluła, w sumie 5% Asimov. No, dwa kałaszki Asimov, bardzo dobry drop. Zobaczmy teraz breakouta. No zwyklak nie dał nic, a Jester? Jakby tutaj dla Isamu może wpadł jakiś motylek. No P90, nie jest to motylek, ale minimal wear w StatTraku, więc troszeczkę nadgania. Zobaczmy All-Stara na buście. Ten All-Star na buście też potrafił fajne naklejki czasem wypluć. Pamiętam, jak wypadło LGB Esports, chyba 2.14 Katowice. No ale nie ma nic na buście, a Jester? No face i flipside. Okej, w sumie nie ma tragedii, wychodzimy na prowadzenie. Retro na buście, Kałach Neon Rider. To jest też całkiem nie najgorszy drop i nawet fajny USP, co da Jester. Powiem wam, że Jester, no nie, no dał lepiej, dobra, dał fabrycznie nowego w StatTraku Glocka. No ale nie, spodziewałem się lepszego dropu. Przynajmniej ten jeden Fire Serpencik jakby wjechał dla bota Isamu czy coś, to by było o wiele lepiej. Dwa razy Hydra na zwyklaku nic nie dała. No może Bravo Case zaskoczy. No niestety nie, ale mamy szansę jeszcze w Weapon Case'ie. Tutaj jest o wiele mniej skinów, więc jest no większa szansa, żeby wpadło coś fajnego. No mamy emeczkę Dark Water, 3% Howl. Oj, nie wypluł nic. Ej, takie ładne ułożenie, jak on by wypluł Howla dla Isamu. No i Infernal. No też zawodzi. Ej, mamy tą battle. Ale zobaczcie to, że w sumie batla mnie kosztowała prawie ósemę, a mamy naprawdę najlepsze co to Glock Bullet Queen średniawa. Ja bym coś tutaj wyrzucił. Te dwa breakouty. I zrobimy undera na 4 osoby. Under na 4 osoby zróbmy bez breakoutów. No może na te 4 osoby lepiej zapoda ten under. No i miejmy nadzieję, że też go zgarnę. No ale Ratles. Ratles, Karambit i Motylek na sam początek. Ja pierdzielę, trafiam emeczkę Princeton.
A, dużo jesterów tutaj nie mamy, więc tutaj All Star Case i Retro Case bym musiał jeszcze zrobić robotę, żeby wypluć tutaj coś dla nich, bo no ta emeczka chyba może nam zepsuć wszystko, szczerze mówiąc może. Musiałby być naprawdę tutaj bardzo, ale to bardzo dobry drop z tego All Stara na Jesterze oraz z Retro Case'a na Jesterku dla trzech osób. A raczej no mało, mało prawdopodobne, ale zobaczmy. SK Astralis Navi. No dalej nam to nic nie daje. Rosso nam odpadł. A teraz może dwa dobre dropy. Michael Adrian. O, ja cię pierdzielę. Ej, żaden dobry drop. Wszystko na minus. Więc raczej już bez szans. No, Rosso ma więcej, ale żeby to wygrać, to Michael i Adrian by musieli coś trafić, a szansa na to mała, bo nie mamy już tutaj żadnej skrzynki na Jesterze, EUSP roboty nie zrobi. No zobaczmy, może Weapon, AWP. No dwie meczki Dark Water, chociaż jakby ta AWP wpadła dla Michaela, a teraz hold dla Adriana, no to byłaby szansa. No niestety, Infernal na buście. AWP Onitaji dla Michaela. No i niestety, Adrian nam to zgarnia, no batla za 4, 5 dyszek prawie. Kosztowała 7. I dobry drop. Howl i Navi. To Navi na Howla i fajn. Fajna emeczka, ale niestety. Dobra, sprzedaję Karambita. Przypominam też o rozdaniu. Może jakiegoś przedmiotu już nie być. Chociaż nie wiem, te skiny tutaj wiszą naprawdę konkretnie długo. Ale możecie zgarnąć takie przedmioty grając oczywiście na moim kodzie. Każdemu z Was dziękuję za grę na moim kodzie. Myślę, że tak możemy sobie podsumować tutaj Gloczek Fate. Dziękuję każdemu, bo naprawdę jest tutaj sporo osób, która użyła mojego kodu. Naprawdę bardzo duża ilość osób, więc dziękuję Wam z osobna. No ale co, no te przedmioty dalej w grze, pamiętajcie, że zgarniacie to te przedmioty razem z wpłatą jako prezent. Nie jest to losowanie. Dodatkowo musisz być pełnoletni, musisz mieć ukończone 18 lat, żeby tutaj grać na stronie. Ja nie zachęcam Cię do wpłaty, ponieważ ciężko trafić te najlepsze przedmioty. No ale jeśli już grasz na moim kodzie, no to masz szansę zgarnąć za 8 ziko Gut Knife Emeralda, P90 Emerald, AK Neon Rider, Gut Knife Slaughter, Falchion Knife Autotronic. Za dychę Talon Knife Blue Steel, za 15 ziko Fire Serpent, za dwie dychy Karambit Doppler Face trójka. I jest zwiększona szansa na niego. Glock Fade za 5 dych. Jest podwójna szansa. Dwa płomyki możecie zgarnąć na podwójnej szansie Glocka. No i jest jeszcze za 33 ziko emeczka Blue Phosphor, więc dla każdego coś fajnego. Życzę powodzenia. Żeby zagrać na moim kodzie, klikasz zielony plus, wpisujesz kod vaxes, aktywujesz i otrzymujesz darmowe 2 zł, no i plus 10% do wpłaty. Dobra, ale ja mam dwie dychy. Ja myślę, że zrobimy coś takiego. Na sam początek teraz shirt. Damy Fractura, damy Neon Case'a.
Damy procentówy. Damy 2 razy 5%, 1, 3%, 2 razy 5% i damy jeszcze 4% sloter. Robię pierw sherda za 6 stówek. Pierw za 6 stów. A zaraz zrobimy potężniejszego sherda, ale na razie zobaczmy, co nam tutaj w ogóle wypluje ten sherd za 6 stówy. To jest batla taka na przepalenie, na przełamanie lodów i na przepalenie zrobimy przepałkę sherda. I zobaczmy, ale czy coś wleci. No był Gut Knife, ale przeleciał. Mamy Kałacha Neon Ridera Well Worn, więc no tak średnio, ale może procentówy lepiej dadzą. No pierwsze 5% nie zaskakuje. Pamiętajcie, że ciężko trafić te najlepsze przedmioty. Dwie emeczki u góry, dwie emeczki na dole, ale niestety mamy naklejki. 3% Asimov. No mamy Legionowa Anubisa, ale do podziału no to to jest naprawdę cienizna. Zobaczmy na 5%. Dwa kałachy. No bez StatTraka, ale spoko. I teraz Bowie Knife Slaughter i będzie dobry podział. No jest kałaszek Empress. Jeszcze jest kałaszek Empress Minimal Wear. No mogło być lepiej, mogło być lepiej, ale dobra, robimy teraz sherda po mojemu. I to już będzie sherd królewski i zaczynamy sobie, ale tak, troszeczkę inaczej. Damy tak, Danger Zone'a, Revolution Case'a, damy Recoil Case'a. Dobra. Dajmy jednego Howlinga, jednego Steampunka. Damy Dreams and Nightmare'a, Breakouta i znowu Dreams and Nightmare i znowu Breakout. Chciałbym zrobić naprawdę fajne ułożenie tej batelki. Damy Phoenix Riptide, damy Spectrum Case'a oraz Hydrę i tutaj damy po dwie, licząc na motyla Ruby. Ewentualnie, żeby Hydra coś zapodała. Mamy 15 skrzyń. Dajmy 3% Tigera, 1 i 2% Howla, jeszcze raz 3% Tigera. Dajmy Weapon Case'a. Na Battle z Isamu ten Weapon Case był naprawdę potężny. I takiego sherda robimy. Taki sherdzik, ale zanim rozpocznę tego sherda, zobaczcie ostatnich zwycięzców, którzy otrzymali swoje przedmioty. No zobaczcie, wszystko jest legit. Pamiętajcie, że teraz czekam na unlock. Zostały jeszcze 3 dni na unlock skinów i wtedy dopiero wyślę pakiet za ostatnie tam 5-6 filmów, coś takiego. No i dobra, jedziemy. Rosso, Emily, najmocniejsze boty. Chociaż Isamu też jest mocny, ale dzisiaj liczę na Rosso i na Emily. Może ja dzisiaj potrafiam. No u mnie bait. Bait na kosę. Zaczynamy. No nie jakoś specjalnie. MK. Aj, bez StatTraka, bez niczego. Recoil case'ik. AWP. Mimo że to są czerwone skiny, to to są już stare i tanie skiny. Naklejki, howlinga nie ma. Dobra, emeczka. Emeczka nawet, albo nawet dwie. Ja pierdzielę, ani jednej. Okej. No, może być cienko. Ale fajnie, jakby tutaj jakiś motylek Emerald wjechał z Dreams and Nightmare albo Hydra da Pandory, Hedgemaze, bo na razie ej, jest straszna kuźwa lipa. Ta batla kosztuje dwie dychy.
Breakout. Dwa motyle. Ja pierdolę, ani jednego. No jak widzicie, ciężko trafić te najlepsze przedmioty. O tym nigdy nie zapominajcie. Jak na razie 0 złotych itemów, mimo że te wszystkie skrzynie są na Jesterze. Hydra. Ratuj. Ja pierdzielę, mamy dwa razy orbita. Spektrum, motylek Ruby. Jak tu nie wpadną dwa hole. No proszę, hedgemazy. Ja pierdolę, motoglovesy, boomy. Battle skirt. Jeszcze jakby one były fabrycznie nowe. Dobra, musi być hole, najlepiej w ogóle dwa, bo tutaj nie ma czym się dzielić. To był 1%, nie? Okej, mamy dwa, no o 1% więcej, czy w ogóle coś wpadnie? No weapon case nam tego już nie wyratuje. No niestety nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. Nie, tej batelki nie kopiuję na pewno, bo ta batla była po prostu tragiczna. Mamy dyszkę. Mamy dyszkę i ja bym zrobił coś takiego. Jeden weapon zwykły, jeden jester. Jeden brawo zwykły, jeden jester. Mimo że te skrzynie są drogie, to damy jedną hydrę. 3% Tiger dwa razy. 3% hole. Ja robię undera. Żaden shirt. Oj nie. Nie tym razem robimy undera. I może ten underek się tutaj o wiele lepiej ułoży. Dajmy tutaj Emilii i tym razem Isamu, bo Rosso i Emilii na sherdzie no nie popisali się, ale zobaczmy, jak to pójdzie na underze. No, teraz Jester. Nie no, Glock smoczy tatuaż. No i brawo, Case też nic nie wypluwa. Ej, liczyłem od razu na kosę, nie wiem, na tego Lightning Strike'a. Ja pierdzielę, no mamy kosę. Liczyłem na kosę i jest Good Night Fate. Co da Hydra? 5-7 dla mnie. No dobra, 2 procentówki. Nie, no jeszcze karambi. Tutaj się ładuje, kurwa, standard. Zła taktyka. No zła taktyka. Tyle powiem. Underek całkiem przyjemny. Punkty. 300 tysięcy. Ja ostatnio wymieniałem punkty i w sumie miałem ich trochę więcej, ale dobra. Ursus do sprzedania. Wymieńmy sobie jeszcze punkty, ale eventowe. Mamy Maka 10 Hot Snake'a, mam 3 klocki. Klikam 3% hola.
No niestety, a kliknijmy ten 1%. No też nic nie będzie. Dobra, mam 4 stówki. Otwórzmy jeszcze 2% Tigera. Oj, też nic nie będzie. Dobra, no powiem tak, glowsy lecą na sprzedaż. Myślę, że czas na skina dla Was. Spróbujmy może tą eventową otworzyć na buście. Czy coś dla Was padnie. Emeczka Nightmare. Tutaj średniawa. Mamy Ice Colda. Mamy znowu tego Nightmara. Field Tested w StatTraku. Dobra, na razie zostawię. To sobie sprzedamy. Jestem ciekawy, czy coś tutaj jeszcze w sumie fajnego wpadnie. Mamy emeczkę Battlestar. Ej, dobra, w sumie to zrobimy dzisiaj coś takiego, że dwie emeczki do wygrania. Łącznie 3 stówy, ale wygrywają dwie osoby. Żeby wygrać jedną z tych emeczek, musisz zostawić łapę w górę. Dzisiaj dwie łapki, 60 groszy. Tyle, ile dobijecie, tyle rozdam. Pamiętaj, ale żeby wygrać u mnie skina, musisz zostawić suba na kanale. Nie masz suba niestety, ale nic nie zgarniesz, a ja to sprawdzam. I to dobrze. Więc jeśli zostawisz komentarz, a wybiorę ciebie, wybiorę twój komentarz, no i zobaczę, że nie masz suba, no to skin dla ciebie przypada. Szukam osoby z subem. To tak a propos. A dzisiaj w komentarzu wybierasz, jaką emeczkę chcesz wygrać. W sumie cena ta sama. Różnica 3 zł, po prostu, którą wolisz grać. Chcesz M4A4, piszesz chcę M4A4, chcesz M4A1S, piszesz chcę M4A1S. A ja zakończę sobie ostatnią batelką. I niech to będzie coś takiego. 3, 2, 1, 2, 3. Brawo, weapon, batla za 7. Batla za 7, Anderek. No ja mam nadzieję, że te procentówy tym razem jebną z przytupem. Hold dla mnie. Hold dla mnie, a Brawo i Weapon Case mogą wypluć jakiegoś fejdzika. Może AWP Lightning, może Fire Serpent w StatTraku. No ale zaczynamy niestety kiepsko. To jest 3%. Teraz wjeżdża 2. 2%. Jest karambit dla bota Isamu. Środek. Michael, Emeczka Hole. Z pierwszej nie ma, to była 1%. Dobra, teraz 2. No to na 2%, tak jak karambit. Dobra, 2%. Skrzynki 2%, bardzo ładnie to układają. Jeszcze Huntsman dla bota Isamu. O, P2000 piana morska. Szkoda, że Fire Serpent nie wjechał w StatTraku, ale teraz Weapon Case i zobaczmy. Mamy Anderka i powiem wam, że ten Anderek naprawdę całkiem przyjemny, a to by było na tyle. Na razie.